Nie ma mowy! Zabiję cię!
No tak. Wiesz, skoro już mowa o wyjawianiu prawdy, chciałbym się ciebie poradzić. Jest jedna sprawa, którą od dawna ukrywam przed bratem. Opowiem ci w drodze powrotnej. Chodźmy.
Ach, czy one kiedyś odpuszczą? Jalfa! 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 Okej, wracamy do wieży Alfheimu. Co mówiłeś?
Na długo przed twoimi narodzinami w naszej kuźni zdarzył się wypadek. Brok zginął. Nie mogłem się z tym pogodzić. Odwiedziłem jezioro dusz w Alfheimie, żeby go odzyskać. Atakowały mnie tam całe chmary dusz. Wciąż pamiętam ich okropny dotyk. I ostatecznie odzyskałem tylko 3 z 4 części jego duszy.
Sindri...
Brok myślał, że stracił przytomność. Do dziś nie powiedziałem mu prawdy. Ostatnio nie daje mi to spokoju.
Koniecznie mu powiedz. Ma prawo wiedzieć.
Kiedyś to zrobię. Ty też musisz powiedzieć ojcu prawdę.
To inna sytuacja. Serio? Teraz? Jalfa!
W każdym razie, dobrze postąpiłeś. Uratowałeś Broka, a ja sprawiam problemy.
Nie. Dokonałem wyboru. Chociaż nie miałem do tego prawa.
Skialfa! Jak to dokonałeś wyboru?
Nie chciałem być sam. Kiedy inne krasnoludy go zobaczyły, zaczęły nas unikać. Więc odeszliśmy. Zamieszkaliśmy gdzie indziej.
No wiesz, przeszłości nie zmienisz, ale masz wpływ na to, co będzie dalej. Wracajmy, zanim ojciec się obudzi.
To najlepszy pomysł, na jaki dziś wpadłeś. Tre.
Tre?
To... A zamknij się. Czyli nie mogę nadać ci ksywki?
To była ksywka?
Och, nieważne, Lok. Nie, jeszcze gorzej. Och, właśnie do mnie dotarło. W porządku. Ruszamy?
Nie znoszę wracać z pustymi rękami. Tyr okazał się porażką, więc chciałem przynajmniej...
Nie zapędzaj się, mały Jotunie. Tyr nie spełnił twoich oczekiwań, ale nazywać go porażką? Ocaliliście go przed straszliwym losem. To wielki wyczyn. Jest szansa, że jeszcze nam pomoże.
Może, ale ojcu wkrótce skończy się cierpliwość. Pewnie już wybrał dla nas następną kryjówkę.
W takim razie nie pogarszajmy sprawy i nie dajmy się złapać. Jak będziemy na miejscu, zatrę ślady użycia bramy i wrócę tylnym wejściem. A ty zachowuj się naturalnie. Tylko bądź szybki. Leć, leć, leć.
To ryzyko w ogóle mnie nie martwi. Ale skąd wiesz, że to właściwa ścieżka?
Wierzę w ich mądrość, a to prawie tak, jakby nam to powiedzieli.
Masz pewność, że giganci nie chcieliby wojny?
Wiem, że byli mądrzy, a to idzie w parze z pokojowym nastawieniem.
Braciszek! Mówiłem, że przyjdzie.
Atreusie, gdzie byłeś?
Siku.
Wszyscy głodni?
Ja tak.
Wy też się tak wyspaliście? Zaraz zejdę.
Czy to kiełbasa?
Tak, chyba.
Lepiej wspominam jedzenie.
Może sam chciałbyś spróbować coś przyrządzić?
Zgadzam się.
Co?
Nie. Atreusie, układamy plan.
O, to co dalej?
Alfheim. Dom elfów.
Alfheim? Nie znosisz go. Chcesz tam mieszkać?
Mieszkać? Chcę tam zdobyć odpowiedzi.
Ołtarz Groy, chłopcze. Podobno go znaleźliście.
Groy? Strażniczki? O, może odkryję tam jakiś sekret.
Ano, kto zna więcej sekretów niż wieszczka?
Myślałem, że... Nieważne. Fajnie. Alfheim.
Ej, nie zapomnij tego, co cię tam zabierze.
Wiecie co? Zbuduję większy stół.
Więcej dla mnie.
Ty, że naprawdę chcesz z nami iść?
Chcę. Czekam na wasz znak. Czy raczej na znak twojego ojca. Jeśli moja wiedza może ułatwić wam zdobycie odpowiedzi, to przynajmniej tak się wam odwdzięczę. Poza tym myślę, że widok światła Alfheimu dobrze mi zrobi.
To elfie światło to zajebisty towar.
A kto wpadł na ten plan?
A, Mimir, oczywiście. Pytałem, jak mnie odnaleźliście, a on opowiedział mi o przepowiedniach wewnątrz ołtarzy Jotunów. Fascynujące.
Potem zaczęliśmy wyliczać pozostałe ołtarze. I twój ojciec przypomniał sobie o ołtarzu Groi przy Świątyni Światła. A kiedy okazało się, że możemy się tam udać, plan jakby sam nam się objawił.
Trudno dotrzymać kroku najmądrzejszemu z ludzi, nawet kiedy nie ma nóg. Wybacz grubiański żart. Zawsze lubiłem nasze rozmowy.
Ano, dobrze cię widzieć wolnego, przyjacielu.
Brok, tobie też jestem wdzięczny. Nie zasłużyłem na taki strój.
Pewnie, że nie. Nie wspominając o tym, co stary Brok musiał oddać gospodarzowi, żeby zdobyć nasiono Yggdrasilu.
Gospodarzowi?
Żaden z niego gospodarz!
<laughs>
Okej. Za tobą.
Za chwilę dołączę do was przy bramie.
Przepraszam bardzo. Czy mógłbym się panu przyjrzeć? To zajmie tylko minutkę. Wielkie nieba, cóż za umięśnione ciało! Zdolne do całego wachlarza odrażających aktów przemocy, jak mniemam.
Co to ma znaczyć?
To zapewne wiewiórka z drzewa świata.
Ten apetyczny aromat. Czyżby... Przepraszam najmocniej. A tak, pyszna żywica. Smak orzechów z nutką kałamarnicy.
Nie.
Nie każdy może być kulinarnym odkrywcą.
Czekaj, skoro jesteś Ratatoskiem, dlaczego wyglądasz inaczej niż zwykle?
To długa historia. Ale zgadza się. Otóż jestem Ratatoskiem. A ten, którego zdążyliście już poznać, to zaledwie jedno z moich wcieleń. I w dodatku wyjątkowo paskudne. Różnimy się tak bardzo, że to w zasadzie już zupełnie inna wiewiórka. A propos... Zgryźliwku, może wyjdziesz i się przywitasz? Spierdalaj, nie mam czasu! Można się było tego po nim spodziewać. Tak czy siak... Skoro już wyczyściłem całą żywicę, chcesz odzyskać nasiono?
To nasiono?
Tak jest. Konkretniej nasiono Yggdrasilu. Odkąd krasnoludy zastosowały swoją małą sztuczkę, żeby dostać się do nowych światów z mojego drzewa, trzeba mieć nasiona.
<laughs> Twojego drzewa?
Owszem, mojego. Chodźcie, pokażę wam.
A, to dlatego pan Brok potrzebował nasiona Alfheimu. Domyślam się, że macie bardzo ważne sprawy.